Cześć, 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 tu Kuba.
I Ola w no...
W kolejnej, w kolejnym odcinku Penguins Game Builder.
The Penguins of Madagascar Builders.
W tym odcinku wam pokażemy, jak zrobi, jaką zrobiliśmy zjeżdżalnię.
Wiecie, jak ja się męczyłam całą noc, robiłam tą głupią zjeżdżalnię.
Ja też.
Ale mam nadzieję, że będą jaja. Jeszcze osobiście jej nie wypróbowywaliśmy, ale mam nadzieję, że będzie czad, że nam wyjdzie. Bo się bardzo męczyłam z tą zjeżdżalnią. Kuba robił tunel.
Teraz nie mogę.
Tylko weź się na żyj serc. Bo nie wiadomo, co nam tam może czekać. Tylko wiem, że zakończenie jest straszne. Bo tam jest ten, bo nie ma, nie chciało nam się robić schodów, dlatego robiliśmy kolczatki. Po co ci aż tyle? Dlatego robiliśmy kolczatki, żeby nas, żeby nas e, łatwiej było.
O Jezu.
Żebyśmy zginęli szybko. To tak można powiedzieć, szczury. Ale będą jaja, ej, no przecież idź do góry.
Nie.
Wolny? Ej, zwolnione tempo, czy mi się wydaje?
Nie, szybko jest dosyć. A wam? Jak się wydaje, szybko czy wolno? Piszcie w komentarzach. <clears throat> Piszcie w komentarzach, <clears throat> czy by było wolno, czy, czy szybko. My, ma, my mamy nadzieję, że się z tym rozprawimy. Raz na zawsze.
No jak będziemy znowu kamerować w domu, to będzie do dupy.
To jest piąty odcinek, tak?
Chyba tak.
Dobra, będę się ścigać z laserami.
Ale będą jaja, przecież tam nie jest zamknięta ta zjeżdżalnia, będziemy z laserami. Ho, ho, ho.
Nie, bo ja już prześcignę. Patrz na to.
Coś czuję, że to będzie ciekawe, ej. Oczywiście zjeżdżalnia jest na samym końcu, więc to trochę potrwa, zanim tam dojedziemy. I jeszcze mam zamiar zrobić tam mi mini jakiś placyk przed tą zjeżdżalnią, żeby wiecie, jakaś ławka, żeby sobie odpocząć.
To może my się, my się żegnamy, jak będę, jak będę przy zjeżdżalni, to...
Się zobaczymy. Do zobaczenia. Jesteśmy przed zabójczą zjeżdżalnią. Wchodzimy do tunelu i tunel prowadzi na zjeżdżalnię. Wsiadaj. Tylko jest jeden taki wyskok, bo nie umiałam tego już zrobić, bo mi się nie chciało. I teraz skręć! I teraz będzie zjazd! Ale bomba. Juhu! Ale wyszła nam! Tylko tu jest jeden wyskok i teraz musisz z powrotem szybko wrócić. I na brzucho. Fajnie!
Formuła jeden.
Dobra. Za...
No i
A! Jezu, co to jest? Kurde!
o ja.
Jaki...
O żal.
Jezus! Co to jest?
Dojdę dzisiaj. O ja.
Jo! Nawet do końca nie dojechaliśmy.
A to jeśli może raz pojedziemy, to może zobaczymy w tunelu.
Dobra, do zobaczenia.
No już. Teraz patrzcie na to.
Witajcie.
I skok. No pięknie. To się zawiesił gościu.
Puść się!
I tam!
I... Mam nadzieję, mam nadzieję, że się nas na to nie zabiją.
Najedliśmy się serc, wiecie, nie?
Nie, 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 się mam pięć trzy tylko.
Life. Oj. Oj.
Siur. I na brzuszek.
I nie skacz tym razem, Kuba.
I siup. Nie, nie ma potworów. To lepiej. Ten, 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 ty, ty, ty.
Czad.
Piu.
No po co skaczesz?
Pięknie.
Ominęliśmy właśnie potwory i nic nam się nie dzieje. I od nowa. Bogu oczywiście musiał wszystko sknocić jak zawsze.
Załatwię sobie już, już, już długo nie będę. Już nie chcę, nie będę kamerował.
Hejo, Rico! Ale żal mi się. Nie, hejo Rico, bo tak wiesz, tam oglądam czasem Michała Urządzone i tam był taki debil Rico. A teraz on jest hejo Rico, to pasuje, nie? On jest Rico. Nie skacz, Kuba, błagam. Bo znowu się dedniemy.
Ju. Ziut, ziut. Teraz postaram się nie umrzeć. To się ludzie dzieje. Dzieje, ludzie się dzieje.
Ludzie się dzieje.
Niestety.
Wiecie, musimy je usunąć, bo inaczej nie zjedziemy do końca.
Spokojnie, spróbuję jeszcze raz, bo tam zostało tylko cztery potwory. Ale run ruszył!
Wyszła nam ta zjeżdżalnia.
I proszę bardzo, combo.
I dead.
I
I teraz to by już było celowo. Do zobaczenia w salonie. Ej, nie wiem, czy wiecie, Kuba chce ich puścić do zwierząt. To nie jest dobry pomysł, prawda?
Wahaha.
No to pięknie, dobra, do zobaczenia po zdechnięciu.
Patrzcie na to, jaka będzie w śmiesznym miejscu.
Patrzcie, jak zdychamy.
Bum, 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 bum.
A, a, a! Jezu, zabijamy ich!
Bum, bum.
No i po naszym pięknym zoo.
Bum.
Ach.
Jeden szczurek nas zabił.
Ale Kuba, mieliśmy tu takie piękne zoo. Pie... Pewnie musimy zapłacić temu zoo w Poznaniu za zabicie ich zwierząt.
Ojej. Spokojnie.
A zoo musi zabić... Nie, zapłacić nam za zabicie nas przez ich zwierzęta.
Dziś.
I zabite wszystkie zwierzęta, a teraz jak stąd wyjdziemy? Nie wiem, do zobaczenia w salonie.
Jeszcze minut.
Dobra, jesteśmy już w salonie. Jeszcze wam chciał coś pokazać, idziemy zrobić. Idziemy do toilet. Musimy skorzystać, się najemy i do domu.
Jeszcze pójdziemy na obiad.
Na kolację.
Na obiad.
Kolacja już, czas na kolację.
I jeszcze potem się pójdziemy wykąpać do baseniku.
Kolację, czas.
I jeszcze sobie raz idziemy i do domu i będziemy się żegnać. Patrzcie, jest kubka.
Żenić?
Żegnać. Dobra, i zrobiłem.
Ping.
Teraz raz pokażę wam, teraz co zrobimy tajnego.
Plus, plus, plus.
Dobra, potem jeszcze się wykąpiemy na, w, ten, w moim... Aha, teraz musimy się najeść? No to będziemy wtedy. Tutaj coś jest jajku. Może jeszcze pójdziemy do, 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 do tajnej skrytki Fredka.
Tam dzisiaj bym się przespała.
Ja też. Jeszcze weźmiemy żarełko i sobie byśmy się musieli chyba wziąć staruszka, albo nie. Jeszcze sobie raz jedziemy, pójdziemy do basenu się wykąpać. Najpierw co?
Najpierw basen, później kąptu, później zjazd i może w basenie.
To zobaczymy się. Albo nie, poczekajcie chyba, nie? Chwileczkę.
A, szczur! Dobra, do zobaczenia po, po kąpielu. I teraz plusku, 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 kąpiemy się.
Plus.
Na razie jest woda zamarznięta, ale pingwiny to lubią. Dobra, teraz idziemy na zjeżdżalnię.
Do domu. Pa. I, a my wpadamy.
Witajcie do tunelu i zjazd.
I, i zjeżdżamy.
Tylko żeby nas znowu nie zabiły te robale wredne. Nie usunąłeś ich?
Nie.
No to pięknie.
Ale, ale runął. Na szczęście mamy jeszcze jedno. Teraz nasze robobodek. Robobodek zatrzyma. I już niedługo będziemy w domciu. Domciu, domciu, jeszcze raz skocz. No pięknie.
I jesteśmy na miejscu. Dobra, do zobaczenia.
Skończymy film.
Jesteśmy w domciu, teraz idziemy do skrytki, tajnej skrytki Fretki. Yy, I tam zakończymy tam odcinek.
Gdzie będziemy spać i jutro. I jutro na jutrzejszym odcinku
W jutrzejszym odcinku
będziemy wychodzić z tego domu i już potem będziemy spać w naszym domku. Wiązanie skrytki Fretki.
jutro się obudzimy już
Jeszcze frytkę fretki.
tutaj. W skrytce, w fretce, fretce, w skrzynce, w skrytce Fretki.
Tutaj.
Teraz idziemy, idziemy, idziemy. W jutrzejszym odcinku także chciałabym, abyście już napisali yy, trzy, czy, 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 co możemy wybudować.
Kasa.
Ile kasy, ale niespodzianka. Nażymy się i pójdziemy. A Asiu, żarcie, ale tylko jedno, bo jeszcze musi być na śniadanie. Ty żarłoku.
Jeszcze zrobię małe prze... Jeszcze zrobię małe korekty, w sensie tutaj, tutaj jedzonko, tu jedzonko. Spokojnie, jak na wojnie, i tupie, i tupie.
I dobranoc. Dobranoc wam wszystkim.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
<laughs> Kłacie.
Dobra.
Cześć, cześć, czołem, dobranoc wam wszystkim oglądaczom.
Siema.
Siema, cześć. Dobranoc przede wszystkim, do zobaczenia.
I nara.
Komentujcie, subskrybujcie.
Zgójcie i nara.
Nara!